No siema, Gniazdo z tej strony, wreszcie zagrałem w Mroczne Tajemnice. I ja wiem, co powiecie. Czy mój stan psychiczny jest odpowiedni do tego, żeby się brać za tego typu tytuły? Otóż ja się bawiłem świetnie pod pewnymi względami, ponieważ poznałem naprawdę chujową stronę modyfikacji Gothica. I też nie będę ukrywać, grałem wcześniej w Mroczne Tajemnice, ale to było dosłownie na premierę, więc to było kilkanaście lat temu prawdopodobnie. Przy czym wtedy byłem na tyle małym szkrabem, że nawet dubbing, który brzmi jak brzmi,
Hehe. Strażnicy nigdy mnie nie złapią.
nie przeszkadzał mi w zupełności. Więc już takim dorosłym, ogarniętym, ludologicznym wzrokiem spojrzymy sobie na ten tytuł, więc zaczynajmy. Sam początek tytułu pozostaje w niezmienionej formie. Mianowicie, my jako bezimienny bohater jesteśmy wtrąceni pod barierę, musimy dać list arcymagowi ognia i tak dalej, i tak dalej. Generalnie większych zmian nie ma. Co prawda, już na samym placu wymian mamy dodatkowe postacie,
Czego tu szukasz, włóczęgo?
więc przynajmniej jesteśmy w stanie potwierdzić, że nasza modyfikacja wgrała się poprawnie, ale tutaj większych zmian gameplayowo po prostu nie ma. Oczywiście po tym krótkim wstępie wyruszamy do starego obozu i co jeszcze bardziej oczywiste, przystajemy przy każdej możliwości zdobycia punktów doświadczenia. I w tym też miejscu poznajemy nasze pierwsze postacie, które będą się wiązać z jakimkolwiek nowym questem czy czymkolwiek. Jest to stary pustelnik na płaskowyżu. I przy okazji będziemy mieli do czynienia z ogromnym problemem mrocznych tajemnic. Jeśli będziemy precyzyjni, to z kilkoma problemami. Pierwszym z nich jest skalowanie przeciwników w górę. Różnica między pokonaniem takiego młodego kretoszczura, czy tam małego kretoszczura, a między pokonaniem goblina jest po prostu astronomiczna. I wystarczy spojrzeć na przedstawiony obrazek. Czyli uwaga, w momencie, w którym jesteśmy predefiniowani do pokonania jakiegoś stworka i wybierzemy sobie jakiegoś następnego stworka, który jest warty o powiedzmy 20 doświadczenia więcej, to po prostu nie jesteśmy w stanie tego fizycznie zrobić. I tak, jak najbardziej w podstawowym Gothicu ten problem również występował, ponieważ mamy tutaj funkcjonalność pancerza taką, która neguje całkowicie obrażenia. Więc nawet jeżeli skillowo stoimy na bardzo wysokim poziomie, to nie jesteśmy w stanie niektórych potworów pokonać, ponieważ nasze obrażenia są zbyt małe. Tylko że tutaj jest to wywindowane. I dosłownie mamy tą jedną prawdziwą, czy też odpowiednią drogę do ekspienia się, ponieważ w momencie, w którym pokonujemy ścierwojada, to do jaszczura nie powinniśmy podchodzić. O topielcu to możemy pomarzyć. Wskutek tego jesteśmy pozbawieni poczucia progresu. Nie całkowicie oczywiście, ponieważ widzimy ten progres na danym stworku, którego tak czy siak mogliśmy pokonać, bo zamiast 10% obrażeń robimy mu już 30, czy w ogóle składamy go na hita.
Ale w momencie, w którym podchodzimy do lekko silniejszego stworka, który stoi za nim, to nie zadajemy mu obrażeń i musimy spierdzielać. W żadnym po prostu momencie nie czujemy się dobrze z naszą postacią i to tyczy się 5, 15 czy 20 poziomu. Dalej nie zaszedłem, bo szanuję swoją psychikę. Zakładam oczywiście, że w momencie, w którym osiągniemy maksymalny poziom dostępny dla tej modyfikacji, czy też ten optymalny do przejścia tytułu, to jak najbardziej jesteśmy w stanie przemierzać całą kolonię bezproblemowo. No i fajnie, tylko tutaj tak obiektywnie po prostu te ściany są położone zbyt często. Każdy następny mobek, który jest odrobinę silniejszy niż poprzedni, jest następną ścianą. W przypadku oryginalnego Gothica funkcjonowało to na zasadzie zakresu. Czyli mamy te stworki, które pokonujemy bez problemu, mamy te, z którymi mamy lekkie problemy, no i mamy te, z którymi mamy duże problemy. Wreszcie przechodzimy do tego segmentu, który jest dla nas niemożliwy do pokonania. Tymczasem w Mrocznych Tajemnicach jest tak, że mamy mobki, z którymi oczywiście radzimy sobie bez problemu. Mamy tego jednego mobka, z którym radzimy sobie ok, i potem wszystko jest ścianą. I to jest zbyt mały zakres, żeby odczuwać satysfakcję z progresu. I już wam mówię czemu. W momencie, w którym mamy większy zakres, w momencie, w którym mamy te mobki, z którymi mamy większe problemy, to w momencie, w którym progresujemy, widzimy na bieżąco nasz progres. Tutaj musimy troszkę strzelać, że już powinniśmy zadawać obrażenia dzikowi. I ten nasz cały mistyczny progres jest skupiony na tym jednym mobku, którego wreszcie możemy pokonać. I na nim faktycznie widać jakiś tam progres. No ale cała reszta mobków albo leży na jednego czy dwa hity, albo nie jesteśmy w stanie się w ogóle przedrzeć przez pancerz. Więc te nasze informacje, które posiadamy, oprócz statystyk oczywiście, które mamy z tyłu głowy, ale takich organoleptycznych, które mamy właśnie w praktyce złożone, ogranicza się do jednego mobka. Czy możemy podejść do następnego, to musimy już strzelać. Bo może tak, a może tak czy siak pancerz jest zbyt duży, żeby jeszcze go pokonać. Drugim problemem zajmiemy się w późniejszym etapie materiału, ponieważ będzie on widoczny po prostu bardziej później. Wracając, schodzimy sobie z płaskowyża, trafiamy do starego obozu i tutaj rzuca nam się wręcz monstrualna ilość kontentu, który jest wrzucony w stary obóz. Ogromna ilość postaci posiada dodatkowe linijki dialogowe, czy też zmienionych aktorów głosowych, czego nie jestem w stanie wybaczyć. Jakim kurwa prawem zamieniliście mi Snuffa na to coś?
Gadajmy lepiej o czymś innym.
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Świetnie! Teraz muszę tylko je wrzucić i za chwilę potrawka będzie gotowa. Zaczekaj.
Nie będę tutaj wyzywać twórców oczywiście, ale to musieli być naprawdę okropnie niedorozwinięci ludzie, żeby stwierdzić, że oni z takimi mikrofonami, mimo że nie oferują dodatkowej zawartości czy coś, bo oferują ją na przykład w trzecim rozdziale, to muszą zmienić całkowicie linijki dialogowe dla postaci w pełni. Kurwa mać, kto na to wpadł? Kto z takim mikrofonem stwierdziłby, tak, to będzie kurwa bardziej imersyjne niż to, żeby się zmieniał ten głos pierdolony, mimo że on się zmienia nawet głównej postaci kurwa w randomowych momentach.
Niech zgadnę. I tu
Ta, jesteś bystry jak woda w szklance. Ale masz rację. Potrzebujemy kogoś, kto zbada tę sprawę i dowie się, co z tą cholerną dostawą się stało.
A co ja będę z tego miał?
Tak jak wspominałem, faktycznie jest sporo dodatkowego kontentu w starym obozie oraz naokoło starego obozu. Mamy tutaj kilka połączeń z dodatkowymi frakcjami i tak dalej, generalnie to będziemy poruszać sobie w późniejszym etapie. Dlatego też zaciekawiony poszedłem sobie do nowego obozu i na obóz na bagnie. I tam nie ma nic. Tam dosłownie jest jedna linijka dialogowa, która sugerowałaby, że jesteśmy w Mrocznych Tajemnicach. I to może być oczywiście pozytywem w momencie, w którym nienawidzimy Mrocznych Tajemnic, ale po prostu potraktowano te obozy po łebkach. Co do dodatkowych obozów, to mamy m.in. obóz przemytników oraz obóz przy starej kopalni. Zakładam, że to nie jest całość nowego kontentu, ale nie chcę się zanurzać w tych pradawnych, kurwa przedwiecznych i tak dalej, potężniejszych od Innosa gównach, które zanurzyli się twórcy. Skoro przy tym jesteśmy, to opiszmy sobie te obozy. Jeżeli chodzi o architekturę tam, to jest naprawdę okej. Nie odbiega ona od Gothica 1 jakoś znacząco, więc w momencie, w którym przebywamy w tych obozach, po prostu nie tracimy tej imersji tego świata i tak dalej. Zwłaszcza jak na tak starą modyfikację, to jest naprawdę okej. Jeżeli zaś chodzi o questy, to tutaj ponownie jest spoko. Czemu? No bo one stoją na takim poziomie, powiedzmy, że troszkę niższym niż te questy w starym obozie. Więc w porównaniu do większości kontentu w grze jest naprawdę spoko. Ja wiem, że poprzeczka jest położona, tak położona, nie zawieszona, dosyć nisko, ponieważ w nowym obozie mamy questy, które polegają na tym, żebyśmy nosili wodę, a potem będziemy nosić zielsko, a potem będziemy nosić zielsko, tylko że bardziej. Oczywiście chodzi o bagienne ziele, nie o inne ziele. W każdym razie, no te questy właśnie przyjmowane w tych obozach nie odbiegają od takiej normy gotikowej. I spoko. Trzeba kombinować, trzeba gadać z ludźmi, trzeba coś zdobyć. Spoko sprawa. Zwłaszcza, że niektóre zadania da się zrobić na kilka różnych sposobów, co też jest definitywnie plusem. No ale coś, co definitywnie jest minusem, bo musimy to poruszyć, ponieważ to kwestionuje całego Gothica pierwszego, I to sprawia, że Mroczne Tajemnice są aż tak słabą modyfikacją, tak uważam. Poza tym, że wiadomo, dubbing odbiega od norm aktualnych.
Poza tym tylko sobie odpoczywam.
I nie robią się podejrzliwi?
Oczywiście, że tak.
I co tutaj mam na myśli? Żaden quest podstawowy z Gothica pierwszego nie został przeskalowany poprzez to, że mamy modyfikację Mroczne Tajemnice. I dochodzi do absurdalnych sytuacji, gdzie w momencie, w którym zrobimy questa jednego bądź drugiego z Mrocznych Tajemnic, otrzymujemy 3 razy więcej doświadczenia, 5 razy więcej nagród i w dodatku 30 razy bardziej przydatne rzeczy niż w przypadku questów podstawowych. Do tego niekoniecznie wszystko zostało spięte na ostatni guzik, więc mamy taką absurdalną sytuację, że w momencie, w którym wchodzimy na przykład do starego pustelnika, to on nie ma ustawione, że ma się na nas rzucać w momencie, w którym my baraszkujemy w jego chacie. Więc zabieramy wszystkie rzeczy, które ma na chacie i to są rzeczy, które generalnie sprawiłyby się w trzecim czy czwartym rozdziale Gothica pierwszego. By były bardzo dobrym lootem. A my to dostajemy w pierwszych 20 minutach gry. Absurdalna sytuacja. No tutaj dosłownie widzicie mnie w tym pierwszym rozdziale biegającego ze skórzaną zbroją, która była za 1100 bryłek rudy, którą se kupiłem tak o po 3 questach dla przemytników. Absurdalnie to po prostu wygląda, gdzie w momencie, w którym w ekwipunku mamy jakieś 4-5 tysięcy bryłek rudy, Cor Kalom w ramach wręczenia nam questa, który ma poruszyć dalszą linię fabularną, daje nam 50 bryłek rudy. Tymczasem przemytnicy jeszcze quest wcześniej za jakieś 20 skurwilka dali nam 500 czy 600 bryłek rudy. Wracając do głównej fabuły. W momencie, w którym skończyliśmy jakąś tam konkretną ilość misji dla czy to przemytników, czy to dla obozu przed kopalnią, to mamy bardzo mocną sugestię, że powinniśmy zakończyć żywot królowej pełzaczy. No więc dołączyłem do starego obozu, oczywiście kompletując wszystkie questy, które były do zrobienia w Gothicu pierwszym w ramach rozdziału pierwszego, nie licząc dostarczenia nowego użytkownika bagiennego ziela do obozu na bagnie, bo nie lubię tego questa. I ruszyłem na królowe pełzaczy. Czy też ruszyłem na pełzacze. Ja pierdolę, nie gram już w tą grę. W sensie jebcie się. Kurwa, kto wymyślił, że pełzacze będą strzelać siecią i będą nas stunować na 10 sekund? Kurwa mać. Jebnijcie się w łeb. Ta modyfikacja jest zjebana, nie polecam jej i tak dalej. Dla samego pierwszego rozdziału może warto ją sprawdzić. Dla samych śmiesznych momentów w ramach tego absurdalnego już na ten moment dubbingu, tak, warto ją sobie zainstalować. Ale czy to jest dobre? Nie, to jest gówno totalne. Pozdrawiam Gniazdo.
Hehehe. Strażnicy nigdy mnie nie złapią.